Witam z rana w Majkasa tutaj w, na Sardynii. Natomiast się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem, że wstałem. Poważnie. Kto by pomyślał, że, że w ogóle coś takiego mogę powiedzieć. Natomiast jedna runda walki Jaya Opetai z Thompsonem była lepsza niż dwanaście rund Canelo Alvareza z Jermallem Charlo z bardzo prostego powodu. Charlo nie wyszedł, nie wiem, może wyszedł, nie wiem, jak, jak szedł do ringu, to może wyszedł po to, żeby, żeby walczyć. Natomiast e, później był po wypłatę. Tylko i wyłącznie z tego powodu zdał sobie sprawę, że nic nie zrobi. No więc stwierdził, że tutaj zarobi dwadzieścia baniek, czy tam siedemnaście baniek ma w sumie za, zarobić. Zobaczymy, jakie będzie pay-per-view. Natomiast e, mówiąc kolokwialnie i tutaj porannie e, na Sardynii, to kaszanka była. To było, to było słabe. osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt dolarów pay-per-view za tą walkę to było wyrzucone w błoto. Dlatego, że powiem tak, ale to tak naprawdę nie jest żadna niespodzianka, albo w każdym razie nie powinna być dla żadnego, dla każdego z nas żadna niespodzianka, no bo Jermell Charlo, o czym, nie wiem, tłukłem w trzech vlogach, jest pięściarzem z innej kategorii wagowej. To nie jest gościu, który może wyjść na takiego faceta jak Canelo Alvarez i cokolwiek z tego może dobrego wyjść. No po prostu no, nie może. No, taka jest, taka jest prawda i tak to dzisiaj, tak to dzisiaj wyglądało. Wszystkie te opowieści, jestem wyższy, zasięg ramion i tak dalej. Nawet, nawet nie chodzi mi o to, co mówił Charlo, no bo pięściarze zawsze mówią dziwne rzeczy, bardzo często śmieszne rzeczy, natomiast ci wszyscy, co się podniecają, podniecali tym faktem, o, wyższy i tak dalej, dobrze wygląda, co z tego? Wyższy nie znaczy silniejszy w boksie, zupełnie to nie znaczy. To zresztą było wielokrotnie widać w walkach Canelo. Yy, strasznie zawiedziony tym jestem, był, był bity jak, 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 yy, nie powiem, oni się nazywają Lions Only, on i swój, i jego brat, czyli Jermell i Jermall. No to, to jak pieski wyglądali, a nie jak lwy. Do lwów to tam było bardzo, bardzo daleko. No w sumie nie wiem, co powiedzieć. No Canelo zawalczył taki mocniejszy sparring zadaniowy. Tam były rundy, które, które jestem pewien, że na tym sparingu zadaniowym, które, które miał u siebie e, w, na obozie treningowym, to Canelo musiał się bardziej wysilać niż tutaj, no bo tutaj nawet jak te ciosy wracały, Charlo, no to żadnego wrażenia nie robił. Zupełnie. Przecież to, to trafiał go tym lewym hukiem, co faceci niby tam się zataczali, a i nic. No i no nie mogło być nic, dlatego że tu nie ma, nie ma niespodzianki. Tak naprawdę nie ma niespodzianki, jest przykrą niespodzianką to, że, że Jermell po prostu odpuścił. No, kasa się zgadza, co się będę narażał. Zaczął wykrzykiwać na, w ringu, że ja teraz wracam do swojej kategorii wagowej, gotowy na każdego, ale tak naprawdę chciałbym zawalczyć z Crawfordem. Nie wiem, czy oni wszyscy się ustawiają po te wypłaty, Crawford by z nim wygrał. No. Słyszę już porównania, że o, to samo było, jak była walka Crawford Spence junior Nie, nie, Spence to wyszedł walczyć. Nawet za cenę bicia bitym i, i pomiatanym to on walczył, on próbował. Natomiast każdy, kto się zna na boksie, widział, że, nie wiem, powtarzam to po raz trzeci raz, ale to już zupełnie ostatni raz, że Charlo wyszedł po pieniądze. Tak jak mieliśmy wypłaty wielokrotnie pięściarzy, którzy przyjeżdżają do Polski, to się zresztą zdarza na całym świecie, tak samo było tutaj. Canelo mówiący, że takiego Canelo nikt nie pokona, okej, przy całym szacunku, no to, to nie był rywal. To było zresztą też również wiadomo, że jak się okaże, że możesz skracać dystans kiedy tylko chcesz, a przecież miał być szybki ten Jermell Charlo, czy znacznie szybszy, zupełnie tego w ogóle nie było widać. Skracał kiedy chciał, bił kiedy chciał. No to jest to, mówiono od początku, że to za bardzo plusów Canelo Alvarezowi nie, nie przyniesie. Teraz nawet jak zawalczy w przyszłym roku z bratem, no to co? No to zawalczy z bratem, który nie wiem ile, dwa lata nie będzie walczył, ponad dwa lata, ten nie walczył szesnaście miesięcy. Benavidez to jest jedyna walka, na którą tak naprawdę czekamy, jedyna walka, którą ja z chęcią bym zobaczył. Reszta to, powiem szczerze, mnie specjalnie nie interesuje w tej kategorii wagowej, czyli sto pięćdziesiąt, przepraszam, sto sześćdziesiąt osiem, sto pięćdziesiąt cztery myślę o, o kategorii, o kategorii Jermell Charlo, czyli sto sześćdziesiąt osiem, czyli super średniej. To jest jedyna walka, która mnie w tej chwili interesuje. W skrócie, bo nie będziemy sobie opowiadać jakichś tutaj kocopołów, nudne to było. To było po prostu nudne, natomiast to, co powiedziałem na początku, Jai Opetaia to jest gwiazda. Jai Opetaia wykorzystał swoją sytuację, zrobił z Thompsona przybory, bił go tak, że jakim sposobem narożnik Jordana Thompsona wypuścił go na czwartą rundę, to nie wiem, ale może chcieli zobaczyć gościa, który łapie swojego kolegę za spodenki, żeby się nie przewrócić, bo tak było przy tym ostatnim czwartym, przy ostatniej czwartej rundzie przy knockdownie, kiedy sędzia stwierdził, nie, nie, to rzeź nie trzeba skończyć. Jai Opetaia to jest gwiazda wagi cruiser. Oczywiście, że Jordan Thompson to nie jest żaden killer, ale solidny pięściarz, który wyglądał jak trzy kategorie, przepraszam, trzy klasy niżej albo pięć klas niżej. Doskonale rozumiem, dlaczego ani Masternak, ani Riakporhe nie chcieli z nim walczyć. Ja bym też nie chciał z nim walczyć. Taka jest, taka jest prawda. Już osobiście wolałbym mówić dzisiaj na temat walki Jaya Opetaia niż, niż tego, co widziałem, co się działo w Las Vegas. Bo to nudne było. Słuchajcie, pozdrawiam was serdecznie. Miłego, miłej niedzieli, odpoczywajcie, będą lepsze walki. To należy skreślić i nie wiem, jak nagrywaliście, to, to gdzieś tam wyrzucić z tego, cyfrowego zbioru walk bokserskich. Nie, ta, ta walka na, na wasze miejsce, na miejsce w waszej bibliotece boksu zupełnie nie zasługiwała. Trzymaneczko, nara.